Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na test, na recenzję dysku SSD od Adaty. Jest to dysk, który już w tej chwili cieszy się dość dużą popularnością, a jest to dokładnie model su800 i ten, który dotarł do mnie do testów, to jednostka pojemności nominalnej 256 GB. Zapraszam na test. Obudowa dysku Adaty wykonana jest góra z tworzywa, natomiast dół mamy aluminiowy. Złącza standardowo, to są złącza SATA, dysk jest zgodny z interfejsem SATA 3.1 z prędkościami do 6 gigabitów na sekundę. Jeżeli chodzi o zastosowane kości, to są kości TLC 3D NAND. Mamy tutaj również kontroler Silicon Motion SM2258. Natomiast jeżeli chodzi o obsługiwane technologie, to są oczywiście technologie także standardowe Smart MCQ czy technologia TRIM. Chociaż nominalnie dysk posiada pojemność 256 GB, to system widzi ten dysk jako konstrukcję 237 GB. Program diagnostyczny SSDZ pokazuje pojemność 238,47 GB dokładnie. Natomiast do dyspozycji użytkownika jest ta wartość 237 GB, którą odczytuje sam system. Czas na kilka słów podsumowania. Zacznę w zasadzie od tego, czego nie widzieliście, a mianowicie takie typowo praktyczne użytkowanie tego dysku. Tu już nie mówię o testach, mówię o użytkowaniu, ponieważ su800 był częścią platformy, gdzie testowałem najnowsze procesory AMD Ryzena 7 1800X. Ten dysk posłużył również do testów i7 6800K i będzie również używany w przypadku platformy testowej dla kolejnych procesorów Ryzen, a najnowszy już właśnie nawet dzisiaj przyjechał 1700K. To jest, moi drodzy, dysk, który zapewnia nam bardzo dużą wydajność, równą przede wszystkim, co również pokazują testy syntetyczne. Jego wydajność, zarówno jeżeli chodzi o odczyt i zapis, jest dość równa i przede wszystkim nie spada jakoś drastycznie w przypadku na przykład pracy na małych plikach.
Co jest dosyć istotne, jeżeli kopiujecie dużo MP3, dużo zdjęć, macie taką pracę na przykład, no to w tym momencie ten spadek nie będzie dla Was aż tak mocno odczuwalny, co oczywiście nie oznacza, że nie ma go wcale. Mamy tutaj przede wszystkim 3 lata gwarancji producenta, nowe kości 3D NAND. Producent jest pewny, że żywotność tego dysku jest wystarczająca, żeby te 3 lata gwarancji mu udzielić. Tutaj nawet jest taka informacyjka mała, już Wam jeszcze pokażę na zbliżeniu. Słuchajcie, dysk z uwagi na to, że jest to konstrukcja o wysokości 7 mm, wejdzie nam również do mniejszych komputerów, ale macie w zestawie rameczkę, która pogrubia go nieco. Dzięki temu nawet w przypadku wyboru tej jednostki do modernizacji starszych laptopów, gdzie te dyski były grubsze, się jak najbardziej sprawdzi. Przy okazji mamy również oprogramowanie do szybkiej migracji. Instalujemy sobie je na komputerku, rejestrujemy się w stronie na adaty, podając później dalej numer seryjny, otrzymujemy klucz do oprogramowania, które pozwoli nam na sklonowanie całego systemu. Potem wystarczy tylko podmienić dyski i działamy dalej, ale już na nowym dysku SSD. Jeżeli chodzi o moją taką ogólną ocenę, to w tym momencie właśnie SU800 znajduje się w ścisłej czołówce, moim zdaniem najbardziej atrakcyjnych dysków SSD w stosunku wydajności do ceny. Trudno mówić tutaj w tej chwili o jakiejś takiej praktycznej ocenie żywotności tego dysku, bo chociaż miałem już przyjemność instalować te dyski w komputerach klientów, to w tej chwili one nie działają jeszcze na tyle długo, żeby móc z całą pewnością powiedzieć, że kości 3D NAND są bez porównania lepsze od zwykłych. Jeżeli chodzi o kości MLC, to tutaj wciąż mamy jednak pewną różnicę, ale za tą różnicą idzie również cena. Niestety, ale w tej chwili ceny dysków SSD poszły mocno w górę i o ile jeszcze na przykład kiedy testowałem Adatę SP550, to ta cena za gigabajt zbliżała się do złotówki, no to teraz w tej chwili to jest niestety nieporównanie drożej. I w takim ujęciu właśnie dysk Adaty jest produktem jak najbardziej godnym uwagi. Moi drodzy, ode mnie na dzisiaj na tyle. Dziękuję Wam za ten krótki test i do zobaczenia w następnych filmach.